Witajcie na kanale Maturalne Słuchowisko. Dziś przyjrzymy się bardzo ważnemu i głębokiemu zagadnieniu, jakim jest dobro i zło, ich pochodzenie i miejsce w świecie. Omów zagadnienie na podstawie znanych Ci fragmentów Księgi Rodzaju. W swojej odpowiedzi uwzględnij również wybrany kontekst. Od początków swojego istnienia człowiek zastanawiał się nad pochodzeniem i naturą dobra i zła. Te fundamentalne kwestie znalazły odzwierciedlenie w wielu dziełach literackich i religijnych. Na przykładzie Księgi Rodzaju, pierwszej księgi Biblii, możemy zobaczyć, jak według starożytnych autorów zaczęła się walka między dobrem a złem. Zgodnie z Księgą Rodzaju, świat stworzony przez Boga był z początku dobry. Wszystko, co Bóg stworzył, było pozytywne i harmonijne. Zło pojawiło się później, kiedy to wąż, który według interpretacji jest symbolem szatana, skusił Ewę, a ta przekonała Adama do zjedzenia owocu z drzewa poznania dobra i zła. To wydarzenie stało się przyczyną grzechu pierworodnego, który wprowadził zło do świata. Konsekwencje tego grzechu odczuwamy do dziś, gdyż każdego dnia każdy z nas musi podejmować decyzje, które mogą kształtować świat wokół nas na lepsze lub gorsze. Wybory między dobrem a złem są nieodłącznym elementem ludzkiego życia i wpływają na nasze działania i sposób postrzegania świata. Tę walkę między dobrem a złem doskonale ukazuje także literatura, na przykład w dziele Fiodora Dostojewskiego Zbrodnia i kara. Główny bohater Rodion Raskolnikow dokonuje zbrodni pod wpływem przekonania, że jako jednostka wyższa moralnie ma prawo decydować o życiu innych. Jednak po dokonaniu zbrodni Raskolnikow nie znajduje spokoju i szczęścia, lecz staje przed koniecznością zmierzenia się z wewnętrznym konfliktem i wyrzutami sumienia, co ostatecznie prowadzi go do wyznania winy i przyjęcia kary. Historia Raskolnikowa pokazuje, że zło może przybrać różne formy i że nie jesteśmy wolni od konsekwencji naszych czynów, niezależnie od tego, jak bardzo byśmy usprawiedliwiali nasze działania. Raskolnikow znajduje odkupienie dzięki miłości i zrozumieniu ze strony Soni, co sugeruje, że dobro może przeważyć, nawet jeśli zło wydawało się być dominujące. Zarówno w Księdze Rodzaju, jak i w literaturze dobro i zło są przedstawiane jako wieczna walka wewnętrzna i zewnętrzna, z którą człowiek musi się mierzyć. Nasze życie i decyzje kształtują, który z tych elementów zyska przewagę, co ma ogromne znaczenie dla nas samych i dla świata, w którym żyjemy.